Dzień dobry. Dziś bierzemy na warsztat firmę Amphenol Corporation. To jeden z kluczowych graczy w obecnym boomie na sztuczną inteligencję. Sprawdzimy, co tak naprawdę kryje się za jej ostatnimi, no cóż, spektakularnymi wynikami, opierając się na szczegółowej analizie finansowej.
I zacznijmy od razu od mocnego uderzenia. Ta liczba mówi sama za siebie – czterdzieści dziewięć procent. Tyle wyniósł wzrost przychodów rok do roku, który firma pokazała w najnowszych wynikach. Trzeba przyznać, że to wynik, który zostawia większość rynku daleko w tyle.
Ale właśnie, czy ten imponujący wzrost to aby na pewno cała historia? To jest kluczowe pytanie, na które spróbujemy dziś odpowiedzieć. Zajrzyjmy trochę głębiej, żeby sprawdzić, czy fundamenty firmy są faktycznie tak solidne, jak mogłoby się wydawać po tych wszystkich nagłówkach.
Dobrze, w takim razie przejdźmy do naszej analizy. Rozłożymy sobie wyniki firmy na czynniki pierwsze. Posłużymy się przy tym specjalnym systemem punktacji, żeby obiektywnie ocenić każdy kluczowy aspekt jej działalności. I żeby nie trzymać w niepewności, zacznijmy od razu od werdyktu. Otóż Amphenol w tej analizie zdobywa osiemdziesiąt cztery i pół na sto piętnaście możliwych punktów. To daje spółce klasyfikację bardzo dobra. To naprawdę mocny punkt wyjścia. A teraz zobaczmy, co dokładnie złożyło się na tak wysoką ocenę.
Okej, zacznijmy od pozytywów, czyli od tak zwanego scenariusza byka. Skupimy się na tych kategoriach, w których Amphenol zdobył najwięcej punktów. Zobaczymy, co tak naprawdę sprawia, że jest to aż tak dominująca siła na rynku i co jest silnikiem tego, no cóż, niesamowitego wzrostu. To jest coś, co doskonale ilustruje siłę tej firmy. Spójrzmy na tę tabelę. Wzrost przychodów, marże, zwrot z kapitału. W zasadzie w każdym kluczowym obszarze Amphenol nie tylko radzi sobie świetnie, ale wręcz deklasuje średnią dla swojego sektora. To po prostu obrazek wyjątkowej efektywności operacyjnej. Ale to, co jest naprawdę imponujące, to ta liczba. siedemdziesiąt sześć procent. Tyle wyniósł wzrost zysku na akcję. Żeby dać trochę perspektywy, średnia dla całego sektora to zaledwie dziesięć do piętnastu procent. To pokazuje, jak niesamowicie skutecznie firma potrafi zamieniać przychody w czysty zysk dla akcjonariuszy.
No dobrze, więc skąd bierze się ta dominacja? Są trzy główne filary. Po pierwsze, tak zwana fosa ekonomiczna, czyli po prostu trwała przewaga nad konkurencją. W przypadku Amphenola to gigantyczne inwestycje i ponad tysiąc aktywnych patentów, które tworzą barierę praktycznie nie do przejścia dla rywali. Po drugie, to absolutna pozycja lidera w kluczowym segmencie infrastruktury dla A I. I wreszcie po trzecie, rentowność, która jest niemal dwa razy wyższa niż u reszty branży. I chyba najlepszym podsumowaniem tej części będzie cytat wprost z analizy, który mówi: Spółka dominuje pod względem miar rentowności i wzrostu. Właściwie nic dodać, nic ująć. To zdanie idealnie oddaje obraz firmy, która jest po prostu maszyną do generowania zysków.
Ale, ale, żeby ten obraz był pełny, musimy teraz kompletnie zmienić perspektywę. Po tej, trzeba przyznać, przytłaczającej liście zalet, pora spojrzeć na drugą stronę medalu. Przyjrzyjmy się ryzykom i tym kategoriom, w których firma wypadła znacznie, znacznie słabiej. To są naprawdę ważne sygnały ostrzegawcze, których absolutnie nie można zignorować.
I tu dochodzimy do pytania, które chyba budzi największy niepokój. Bo pomyślmy, skoro perspektywy są tak znakomite, a wyniki biją rekordy, to dlaczego, u licha, ludzie z zarządu, czyli ci, którzy wiedzą o firmie absolutnie wszystko, pozbywają się jej akcji?
Cóż, odpowiedź jest co najmniej niepokojąca. To jest łączna wartość akcji sprzedanych przez tak zwanych insiderów tylko w tym roku. Prawie pół miliarda dolarów. To jest naprawdę ogromna kwota, która zdecydowanie daje do myślenia.
Ale jeszcze bardziej niepokojące jest to, kto konkretnie sprzedawał. Bo na czele tej listy jest sam prezes, który pozbył się akcji za sto pięćdziesiąt jeden milionów dolarów. Zaraz za nim jest dyrektor finansowy. A teraz kluczowa informacja. W tym samym czasie nikt, ale to absolutnie nikt ze zarządu nie kupił nawet jednej akcji. To jest bardzo, bardzo silny sygnał ostrzegawczy.
Drugie poważne ryzyko to wycena. Mówiąc wprost, Amphenol jest drogi. Akcje spółki notowane są z tak zwaną premią wyceny. Co to znaczy? Ano to, że płaci się za nie znacznie więcej w stosunku do zysków niż w przypadku konkurencji. A to z kolei, co logiczne, mocno ogranicza potencjał do dalszych wzrostów.
I tu dochodzimy do sedna problemu z ryzykiem. Zobaczmy. Potencjalny zysk według analityków to jakieś siedem procent, ale z drugiej strony, jeśli ten cały boom na A I choćby lekko przyhamuje, potencjalna strata może sięgnąć nawet dwudziestu procent. Rachunek jest prosty. Stosunek ryzyka do potencjalnej nagrody jest w tym momencie, no cóż, po prostu niekorzystny.
No i wreszcie trzecia czerwona flaga. Zadłużenie. Po gigantycznym przejęciu firmy C C S dług Amphenola wystrzelił w górę. Wzrósł ponad dwukrotnie do prawie piętnastu miliardów dolarów. I jasne, firma generuje potężną gotówkę, ale tak duża dźwignia finansowa zawsze, bez wyjątku, podnosi poziom ryzyka.
Dobrze, przejdźmy więc do ostatniej części. Spróbujmy zebrać wszystkie te argumenty i te za, i te przeciw, żeby wyciągnąć jakieś sensowne wnioski z całej analizy. Krótko mówiąc, co to wszystko oznacza dla potencjalnego inwestora?
Wygląda na to, że analiza podsuwa różne strategie w zależności od tego, jakim typem inwestora się jest. Dla tych, którzy szukają przede wszystkim wzrostu, Amphenol to pozycja do kupienia, ale najlepiej przy jakiejś dziesięcio-piętnastoprocentowej korekcji. Z kolei inwestorzy typu value, czyli szukający wartości, powinni raczej trzymać się z boku i czekać. Dlaczego? Bo obecna cena nie daje żadnego marginesu bezpieczeństwa. A jeśli ktoś inwestuje dla dywidend? Cóż, z rentownością na poziomie zaledwie pół procent to jest zdecydowanie pozycja do unikania.
I tak naprawdę cała ta skomplikowana układanka, te wszystkie plusy i minusy sprowadzają się w końcu do jednego absolutnie kluczowego czynnika, jednego pytania, które zdefiniuje przyszłość tej inwestycji.
A pytanie to brzmi, czy ten obecny, można powiedzieć szalony boom na sztuczną inteligencję jest na tyle trwały, żeby uzasadnić tak wysoką cenę akcji i wszystkie związane z nią ryzyka? Odpowiedź na to pytanie zadecyduje, czy Amphenol okaże się ostatecznie genialną inwestycją, czy może kosztowną pułapką.